Cześć, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku z... Jak to było? A tu jest Five Nights Bears, yeah. I tym razem trzecia noc. Trzecia noc. Może dzisiaj w dzisiejszym odcinku postaramy sobie przejść takie dwie noce, ale wątpię, żeby mi się to udało, ale wiecie, kibicujcie mi. Poczekajcie chwilę. Już jestem. O ja. O nie. Nikt się nie pakuje na razie. Wszystko jest git, nie? Super, hiper, turbo. O nie. Znowu tu jesteś. Wszystko chyba jest git. Czy ten typek tam coś nie le? O, jest. O nie! Nie możemy ich przegapić, tych typów, co tak przelatują. Bo wtedy dostaniemy ich jumpscare'a. Z tego, co mi pamiętam. Kto wygląda najstraszniej z tych wszystkich? Chyba ten najnormalniej z wszystkich wygląda, na serio. Coś tam pisze. Nie wiem co, nie wiem co. Ale coś tam, że nie można pisze, nie wiem. Co? A! Jezus, ja się tak bałem, że go nie ma nigdzie na kamerze. Przestraszyłem, a tu on był tu i prawie bym dostał jego jumpscare'a. No na szczęście tak nie jest, nie. Nie, nie możesz się ruszyć, wtedy się wkurzę. Jak ktoś się... Tak jest chyba najszybciej. No serio. Sprawdzać wszystkie kamery. Czy ktoś się nie ruszy. Ty się nie ruszasz, ty się nie ruszasz. Ty też. Spoczko. Wszystko gites majonez, tylko on już tu jest. Czy... Nie, ty się sam jeszcze nie pakujesz.
O ja muszę sobie naładować baterię. Dobrze nam idzie jak na trzecią noc i na trzecią ijem. Dobrze nam idzie. On mnie przeraża. Ten pieseł mnie przeraża. Nikt nie może się stąd ruszyć. Ty już tu jesteś pewnie? Nie, jeszcze nie, jeszcze. Swój gruby brzuch próbujesz wepchać. Już wszedł. Jesteś długi i chudy, przepraszam. Pewnie przez wszystkie moje odcinki, kiedy będę próbował to przejść, będzie mnie wkurzał za to. Ja już tutaj palec sobie przygotowuję. Bo gram na Androidzie. Więc sobie palec przygotowałam już. Taki alarm. Czwarta i jem. Ta, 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 ta. Ta. Ciekawe czemu ten doggy tylko się rusza, a reszta nie. Nie. Bo... O kurde, to jest straszne, bo Golden Freddy, Golden ktoś tam może, nie mogę powiedzieć, że to Golden Freddy, ale zaraz on może przyjść. Co tam jest? Tam jest coś brudnego, ale nie mam bladego pojęcia co. No serio, co tam jest? Jakby coś tam... Jezus, zawsze myślałem, że to Golden Freddy jakimś cudem nam zgasł i to był dosyć creepy. A ja zostałam sobie. Ciekawe, czy w którejś nocy coś tam będzie. Nie jestem tego pewien, ale znając takie gierki, to coś tam później będzie. O, piąta i jem. Jezus, jak nam dobrze idzie. Dziękuję wam, roboty. Wow, już piąta. A jak pamiętacie drugą noc, wspominam. Była strasznie. Tak. Ale super gierka, na serio. Super gierka, podoba mi się. Szybciej, no. Szybciej. O! Jesteś. Ty tu sobie otwierasz. Szybko! O! 6 AM!
30 minut nam to zajęło. Taka szósta i jem, no w sumie to tak. W 6 godzin w takich przeróbkach i w oryginalnym FNAFie to tak jest. Nie? Nie! Nie, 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 tak nie może być. Halo, halo. Czekajcie, jak to jest to, czekajcie, podładuję sobie telefon. Czekajcie, jak to jest to, co ja myślę, nie? To się zabije. Nie, to nie może być. To nie może. To nie może być prawda. Nie, proszę, żeby to nie była prawda. Ja to zatrzymię i wam powiem, czy coś, powiem wam, czy coś, czy to jest to, co ja myślę. Jak tak, to ja się zabiję. Tak, słuchajcie, musimy zacząć nową noc. Od pierwszej do trzeciej znowu, więc te dwa odcinki poszły na marne, ale smutno mi. Ale jak to się mówi, trudno. Więc macie 3 noce. Ja chyba jeszcze sobie pogram do tej trzeciej i w kolejnym odcinku będzie czwarta, więc do widzenia.